Witam serdecznie wszystkich na kanale Nastaw Uszy. Dzisiaj chciałabym pokazać, jak prawidłowo używać kapsuły osuszającej i pojemnika. Tak więc kapsułę musimy na początku otworzyć. Ta kapsuła jest w takim szczelnym, zamkniętym plastiku. Musimy po prostu ją przeciąć tak jak zwykłą tabletkę. I w tym momencie otwieramy kapsułkę. Tutaj z tyłu mamy napis na tej kapsułce. Nie można tego rozrywać. To jest w różnych językach oprócz, no jeszcze jest dodatkowo do not eat, do not open, czyli nie jedz, nie otwieraj. Nie ma po polsku, więc większość osób ma wątpliwości, co tu jest napisane i to niestety rozrywają. Tego nie możemy robić. Jeżeli już wydostaliśmy z tego chronionego pojemniczka kapsułę, to musimy odkręcić nasz pojemnik i włożyć tą kapsułę górą. I jeżeli włożymy górą, to wystarczy, że zakręcimy. I tak prawidłowo przechowujemy kapsułkę. Kiedy używamy tej kapsułki? No używamy wtedy, kiedy najlepiej już idziemy na noc do spania, to ściągamy aparaty słuchowe, otwieramy komorę baterii i wyciągamy te baterie i całe aparaty otwarte wrzucamy do tej kapsuły i zamykamy. Dzięki temu przez noc ta kapsuła wyciągnie wilgoć ze środka aparatów słuchowych. Później z samego rana, jeżeli chcemy je wyciągnąć, po prostu je wyciągamy, ale z powrotem musimy zakręcić, ponieważ w innym przypadku kapsuła wyciągnie wilgoć z powietrza i będzie krótko działać. Kapsułka ma kolor pomarańczowy, ona z czasem będzie bledła i będzie miała kolor biały. Jeżeli będzie już całkowicie biały proszek, czyli już nie będzie żadnego ziarenka w kolorze żółtym bądź pomarańczowym, po prostu trzeba kupić nową. W tym filmie to wszystko. Zachęcam do osuszania aparatów, dzięki temu aparaty będą nam dłużej działały. Pozdrawiam!